Dobry wieczór. Mamy piątek 13, już prawie końcówka. Kurczę, powinienem siedzieć w domu, nie kusić losu. Ale nie, żona narzekała, że w Toyocie ma kiepskie światła i nie lubi nocami jeździć. No i wcale jej się nie dziwię, wiecie co? Ja w busie mam żarówki i one o wiele lepiej świecą niż w tej Toyocie i te ksenony. No chyba, że się trochę może zużyły te ksenony czy coś, ale moim zdaniem to nie jest to. Na pewno są lampy takie zmatowione, jak gdyby, no, żeby trzeba było je spolerować. No tak, zrobimy to, spolerujemy te lampy, to. Ale moim zdaniem problem nie tylko tkwi w tym, że one się zmatowiły jak gdyby. Moim zdaniem problem, one za krótko świecą, w dół, mimo wszystko one są źle ustawione, ale niby ksenonów się nie ustawia, one się niby automatycznie powinny ustawiać, dlatego zajrzymy do sterowania tymi światłami jutro. Bardziej tu bym szukał problemu, niż całą winę zwalał na to, że one są jak gdyby zabrudzone. O, zobaczcie. Wiem, że GoPro to tak ciulowato, ale wiecie co? Ja w tym ułazie mam lepsze światła niż tu. O, długie jeszcze jako tako jeszcze jest ok. Ale krótkie są za krótkie. I one tak świecą jakby... Nie wiem, jak to określić. Zaraz się tutaj miniemy tylko z tą... A, to ciężarówka z przeciwka jedzie. Specjalnie wyjechałem sobie wieczorem, żeby sobie sprawdzić te światełka. A najgorzej jak jest szaro. O Boże, ten to znowu radzi. Dobra. Tak są światła. A tak wyłączę światła i włączę halogeny. Nie no to... No. Dobra. Do światła jedziemy? Nie no, nie, bez jaj. Nie, ale coś jest nie tak. Dobra, jutro wjeżdżamy. Chciałem powiedzieć, wjeżdżamy na warsztat, ale jeszcze do garażu, ale tam jeszcze nie działa. Jutro zobaczymy, jak to mówię, w plenerze. Garaż w plenerze. Jutro zobaczymy ze światłach, czy możemy coś poprawić. Nie no, bo się wcale nie dziwię, czemu ona nie lubi nocami jeździć. No tu mało co widać. Także jutro zabieramy się za światła. Do zoba, do rana. A Toyotka? Toyotka fajny samochód. Pogadamy sobie o nim przy dziennej robocie. Nara. Zobaczcie. Jest winowajca. Tutaj właśnie steruje się światełkami. Chodzi o to, że jak wiadomo, jak jest tył dociążony, to to siada. O, i to tak pracuje. Toyotka. Od spodu jeszcze zdrowa. Dobra, cały winowajca właśnie świateł. To co, wykręcamy i spróbujemy skleić. Dobra, psiukaczem popsikane. Jadę, demontuję tą część. Dobra, winowajcę mamy zdemontowanego.
Zobaczcie. Kto by się spodziewał, że jak gdyby problem mamy z przodu, a winowajca jest z tyłu samochodu. Czyli cięgło do regulacji świateł. Nie wiem, co to jest. To plastik, nie to metal. Spróbujemy to skleić. Spróbujemy to skleić. Panie, a dałbyś radę to pospawać? Co? Ja by to heftnął, a resztę dokleił. To jest metalowe, czy nie?
Ale to gumki są.
To popali, nie?
Nie.
Kurczę.
Głowiczki są.
No właśnie. Nie bardzo to skleić. Bo to musi pracować, tak?
A, nie można.
Ja to skleję, spróbuję skleić, a zobaczymy, jak to będzie. Będzie chodzić.
Debitum Forte K2 dodaje doświadczenie i
I co, byłem tutaj? W Intercarsie byłem. W sumie jeszcze jestem pod Intercarsem. Nie ma. Nie mają czegoś takiego, kurczę. Jedziemy. O, ładny busik. Jedziemy. Gdzie jedziemy? No jedziemy do serwisu, do Toyoty. Zobaczymy, co oni tam powiedzą. No właśnie wyszedłem z serwisu. Wiecie co? Niby pierdółka, że pękł taki jak gdyby łącznik przegubowy, ja to tak nazywam. O, to tak będzie z bliska i to pękło. Samego łącznika przegubowego w serwisie nie dostaniemy. A cały ten, jak gdyby, nie wiem jak to powiedzieć, ten urządzenie, które steruje, między innymi jest ten łącznik, kosztuje 1900 zł. Matko boska. 1900. Są dwa wyjścia. Albo to drutujemy, w sumie są trzy wyjścia. Albo to drutujemy, druga opcja, albo to sklejamy, tylko to nie bardzo, bo to powinno działać, chodzić, ale być może wystarczy, że ta jedna strona będzie jak gdyby na przegubie, jedna będzie na sztywno. Moim zdaniem też to by wydało. A trzecia to coś dopasować za gromy. Ja już tak myślałem, wiecie co? Główki te od gazu, od 60, dwie główki i pręcik regulacyjny w środku. I też by było. Dobra, zobaczymy. Albo to skleję, albo tego nie będę wydawał 1900 zł dla głupiego łącznika. Coś wykombinuję. Będzie dobrze. Zobaczcie. Taki mi pękł przegubek, który nie jest dostępny w żadnym sklepie z częściami, w żadnym Intercarsie, a w serwisie występuje w komplecie jako i w cenie 1900 zł. Przyjechałem do Agromy Szczecińskiej i kupiłem takie tak i tak. I to połączę tutaj połączę śrubeczką. I wiecie, ile mi to kosztowało? 11 zł. Także kręcę te dwa przeguby śrubeczką i mam za 11 zł uratowany ten wspornik. Czyli nie muszę kleić, nie muszę się obawiać. Ten wytrzyma. Tak coś mi właśnie podpowiadało, kurna, że szczęście do Ursusa też coś można wykombinować. Widzicie? 11 zyla i mamy problem rozwiązany. Dobra, bierzemy się za robotę. Dobra, jeżeli rozwiązaliśmy problem z, jak gdyby z łącznikiem do regulacji świateł, zostanie nam jeszcze jak gdyby doprowadzenie tych świateł troszeczkę do ich Jak gdyby oryginalnego jak gdyby połysku, oryginalnej barwy. To jest bardzo jak gdyby to jest bardzo takie jak gdyby zmatowione. I teraz co? Spróbujemy bez odkręcania lamp doprowadzić je do oryginalnego, jak gdyby, oryginalnego blasku. Jeszcze raz. Dobra, bo lampa oklejona. Ja tak sobie teraz patrzę na tą lampę. Wszystko ładnie, pięknie. Tutaj obkleiłem, zabezpieczyłem. Tylko się tak martwię, czy na przykład te jak gdyby, że ta lampa wygląda, jakby tam była za mgłą taka matowa, żeby to nie było jak gdyby od środka. Ale nie, niemożliwe, żeby było od środka. No dobra. Lampę mamy oklejoną. Zabieramy się za co? Za próbę matowania. Ja zrobię to papierem 2000. Zobaczymy. Dobra, papier namoczyłem, lampę też. To jedziemy papierkiem 2000. Zobaczymy, co to nam pokaże. Dobra, do dzieła! Moim zdaniem tarłem około, nie wiem, 3 minuty. Najpierw papierem 2000, później 3 minuty 2,5. Zobaczymy, jak nałożymy teraz pastę polerską. Zobaczymy, ja to robię pierwszy raz. Jak będzie za mało, to tą czynność powtórzymy, tak? Jaki to problem? Ja miałem taką pastę G3. Zobaczymy, jak to będzie szło. O kurna, zaschła. Wykręcę ją. Tu powinno być ok. Zrobimy to najpierw pastą G3. Weźmiemy tak najpierw ręcznie, tak rozprowadzę, żeby to było wszędzie. Najpierw wezmę tą gąbeczkę jak gdyby twardziejszą na wolnych obrotach. Wezmę, namoczę to wodą. Nie wiem, czy to robię poprawnie, czy nie. Dobra, warunki są jakie są. Tak jak wspominałem, to jeszcze nic nie jest skończone, ale zawsze lepiej niż na dworzu. Dobra, to co? Lecimy? Lecimy. Aku, twardziejsza gąbka, wolne obroty, lecimy. I lecimy tak sobie. Ja namoczę sobie troszeczkę tą gąbkę wodą i lecimy sobie całą lampę. A oto efekt końcowy. Zobaczcie. Naprawdę jest różnica ogromna. Godzina pracy samemu i można doprowadzić lampy naprawdę do stanu pierwotnego. Ja jestem mega zadowolony. Nie wiedziałem, że aż tak dobrze to wyjdzie. One nie było widać w ogóle tych soczewek już. A teraz idealnie. Dobra, lecimy dalej. Zobaczcie. Tadam! Zrobiłem łącznik. Teraz to dopiero będę mega szczęśliwy, że w Toyocie są części od Ursusa. <laughs> No dobra, to teraz tylko kwestia montażu. Czyli montuję to z powrotem tutaj jak było. I będzie chodzić bez drutowania. Także Zawsze jest jakieś rozwiązanie. Dobra, ja montuję. Montuję i lecę na stację diagnostyczną zobaczyć, jak to wygląda na tych ich miernikach, czy coś się poprawiło. No i widzimy się na nocnej przejażdżce. Także do zobaczenia. Tylko tak wspomnę, że ten łącznik najlepiej ustawić na takich samych proporcjach, żeby nie trzeba było kalibrować jak gdyby. No, moim zdaniem teraz powinno się obejść bez żadnej kalibracji świateł, ale pojadę to sprawdzić, bo zachowałem ten sam tu rozstaw, nie? Także powinno być ok. A jak będzie, zobaczymy. Teraz powinno świecić. Jedziemy odmulić auto. Jaki tu jest motor? W tej Toyocie jest zamontowany silnik diesla o pojemności 2 litrów i o mocy 126 koni mechanicznych. 126 koni, 2.0 diesel. Także normalny, standardowy silniczek dla standardowych ludzi. Także zobaczymy, co osiągniemy. Toyota Avensis. Mamy ją od 10 lat. Zrobiliśmy nią już, w sumie mamy ją od nowości. Zrobiliśmy tym samochodem kilometrów, już wam mówię, 222 561 kilometrów. I powiem wam, że ta dźwignia od tych świateł, co wymieniałem, to jest pierwsza awaria, która po 10 latach wystąpiła w tym samochodzie. Wcześniej oczywiście zmienialiśmy klocki i tarcze i oleje. I to wszystko, ale to wiadomo, to są takie rzeczy, które się zużywają. Ale jeżeli chodzi o zawieszenie czy jakieś awarie, to była pierwsza awaria właśnie od 10 lat. Czyli Toyota spisała się. Może nie przyciąga wyglądem, jakimiś szybkościami, nie wiadomo jakimi, przyspieszeniem i tak dalej. Ale na pewno jest to auto godne polecenia, jeżeli ktoś nie lubi wydawać kasy na jakieś awarie i te sprawy. Spalanie. Tym, że autem jeździ żona, głównie w cyklu mieszanym, ona w żadne trasy nie jeździ. To spalanie jest, już wam mówię, o, dzisiaj jest akurat 6,8, nie? Ale z reguły, jak ona jeździ w trasę nawet gdzieś tam takie krótsze i tak dalej, czyli spalanie kręci się tak około 6,5, od 6 do 6,5. Ja jak tak go dopadnę raz na pół roku, no to po prostu ta norma się jak gdyby zwiększa, ale wiadomo, drodzy panowie, co trzeba zrobić od czasu do czasu, jak żona jeździ, żona, kobiety jak jeżdżą głównie samochodami. Oczywiście, że trzeba je przedmuchać, żeby się DPF nie zapchał. Jeszcze nie był zmieniany. Raz na pół roku po prostu go tak wezmę na autostradę i go tak troszeczkę przedmucham i jest ok. A gdzie teraz jadę? Zgadnijcie. Zobaczymy, co jeszcze po 10 latach ten samochód potrafi. Czy jak był nowy, to bez problemu zamykał licznik. A czy zrobi to jeszcze dzisiaj? Zaraz to sprawdzimy.
Opinię, jaką miał Toyota, opinię, jaką miała Toyota, to jest to, faktycznie miała opinię bezawaryjności i tak dalej. Ale cały czas straszyli mnie, że przy 100 tysiącach przebiegu siądzie mi hamulec elektryczny, ręczny ten, postojowy. I faktycznie przy 150 tysiącach kilometrów zaczęły się pojawiać komunikaty: awaria hamulca, awaria hamulca. Oczywiście nie mieliśmy czasu, żeby jechać, wymienić ten hamulec, bo to jednak trzeba bardziej komputer podłączyć, żeby go wymienić. Ale nie mieliśmy czasu. Rafałek 3 razy zrestartował ten samochód, 3 razy klemę, 3 razy klemę odkręcał, żeby te błędy się kasowały, żeby się kasowały i wiecie co? I w końcu odpuściło. I już nie ma tych komunikatów awaria ręcznego, a ręczny jak działał, tak działa dalej. Już faktycznie myślałem, że będzie przy około 150 tysiącach kilometrów zaczął nam po prostu wariować komputer, że mamy uszkodzony hamulec ręczny. Ale jakoś to przekasowałem te błędy <laughs> i to działa. To ja nie wiem po prostu, czy faktycznie ten ręczny się psuje, czy tak jest ustawione, żeby przyjechać i wymienić ten ręczny, nie? Ale fakt jest taki, że on ma 222,5 tysiąca przebiegu i hamulec ręczny, ten silniczek od hamulca ręcznego nie był zmieniany. A gdzie jedziemy? Jesteśmy w Kołbaskowie. No bo jak mam sprawdzić po legalu, czy te auto zamyka licznik, no to wiecie, tak trochę przypał, żebym go sprawdził na polskich drogach, bo jeszcze wiecie, ja tam nie chcę mieć problemów. Także zbliżamy się do granicy polsko-niemieckiej i tu damy łubudu, czy te auto zamknie licznik, czy nie zamknie. A przy okazji odmulimy go trochę. Pół roku nie jeździłem tym autem, to przydałoby się. Dobra, ostatni CPN po polskiej stronie. Tu jeszcze będą takie ograniczenia. 8 dyszek to 8 dyszek jedziemy. Nie ma to tamto. No i dobra, zaraz będziemy mieli granicę i zobaczymy. Kto obstawia? Pójdzie czy nie pójdzie? Nie, no pójdzie. No ale nigdy nie mów nigdy, może żona go tak zamuliła, że ciężko mu teraz będzie. Dobra, polizaję. Pasy są. Poczekamy na znaczek. No i dobra. Dajemy. Piąty bieg. Gaz w podłogę. Zobaczymy. Idziemy na lewy 160. Tak jak mówiłem, rekordowych osiągów jako przyspieszenie to tu nie zrobimy, ale V-max zobaczymy. 180, 190.
Uuu, Honda jakaś. 190 i stoi, bo lekka górka. 190. Może na piątym biegu by szybciej poszedł. <laughs> No dobra, na razie. Jest 200. Dzisiaj taka pogoda jest taka kurna, czuję, że tak pod wiatr jedziemy, ale na pewno go przedmucha trochę. 200 jest. Zobaczymy w tą stronę i w drugą stronę ile pójdzie. Czy w drugą stronę pójdzie więcej, czy mniej? Zobaczymy. Boże, żeby kopyto nie pokazał, bo czym wrócę? Także i tak jestem zadowolony z tego autka. Na pewno go nie sprzedam. Jeszcze niech posłuży. Dlaczego mam sprzedawać? A może kupię coś młodszego, awaryjnego? A tam wolę na inne cele kasę przeznaczyć niż ładowanie w remonty samochodów. Do oporu, nie? 110, 120, 140, 150, 170. Przytrzymam go na piątym biegu dłużej. Do 190. Dobra, szóstka. Ło, teraz to może jest pod wiatr. Ale 200 jest. Tak lekko ponad 200. Czyli jeszcze diabeł drzemie pod machą. Jeszcze wszystkie konie nie pouciekały. Część zostało. Dobra, jest lekki łuk.
Jest lekki łuk, ale szkoda mi go odpuszczać. Bo może będzie 210. Ale nie, boję się, trochę odpuszczę. I teraz mu znowu dam. Ściągnę kamerę. Ile jest? Zasłoniłem tą kamerą. A, 210. Pójdzie trochę więcej? Do 220 pójdzie? O, zaraz granica z powrotem. Dobra, uznajmy 210. Dobra, starczy, bo zaraz tu może będą z radarem albo coś. Także widzicie. I dziesięcioletnie autko jeszcze też potrafi pojechać ponad 200. Także auto naprawione, odmulone trochę, także niech żona jeździ dalej, także a z wami się żegnam i do kolejnego odcinka. Na razie, cześć.